Cześć widzowie, dziś będziemy drugą część już ym, granie w tą grę na Robloxie.
Hej. Hej, a pamiętasz to, jak graliśmy w to, w tego, w te zjadanie, graliśmy jeszcze w to,
Dziś, wiecie tą grę. No to jest zjadanie. O, dokładnie to.
w, graliśmy w te, no właśnie, więc, a to jest już drugi raz.
Chowanego. No. I trzeci odcinek z Robloxa.
No właśnie, ale druga część.
Więc jak, więc jak chcecie, jak, wie, więc jak chcecie więcej powiadomień o nowych filmach, to proszę em, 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 dobijcie ten em, subik z dzwoneczkiem.
Co wy robicie? Czemu nie mogę dołączyć?
To bardzo pomoże em, nam dobyć cel subskrypcji, którym jest dziesięć.
O, to nie jest za dużo dziesięć, nie?
No. Ale jak jestem jeszcze słaby na YouTubie, to niech będzie taki niski.
Ale, ale masz dużo łapek w górę.
Uuu!
Nie?
Nie wiem. <gasps> Nie trafiłem do kibelka. I to zbyt bardzo.
Czemu mnie wywaliło?
Poradnik na shortsa. Jeżeli chcecie z tej gry zrobić shortsa, ale nie ma... To po prostu zróbcie to!
Wiesz, że ty...
I tak się kręcić.
A, a wciśnij to. Siedzisz.
A gdzie ty jesteś, Fi, Fi, Filipowski?
Jeszcze nie w grze.
Fi, Fi, Filip. Zero Fi, Fi, Filipowski.
Hmm. A może zaraz się tam pojawi.
Eee. Wjechałem na kogoś i
No jak?
jeszcze raz. Mm. Czas to se jedzie. O, Filip już spokojnie dołącza. Albo i nie, to jak zawsze.
Napis jakiś.
Okej. Chyba dołączy. Dołączy. Tak, dołączy.
A!
Ej, <laughs> cały autobus podskoczył. Ej, moje auto! Ej. No, do, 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 do.
Jest! Jeszcze piesek jak zjada człowieka. To nie jest chyba bezpieczne.
<laughs> What? Bardziej na... Eee, a, pomocy!
No, dołączam, co nie?
Ej.
Dołączam, co nie?
No.
Co się dzieje?
Gdzie ty jesteś? Ja jestem na tobie.
Tu!
Ja jestem na tobie. Cześć! Cześć, Vivi Filipowski.
Nie wiem, o co chodzi.
A, ja chcę wejść do ciebie, Vivi Filipowski. No nieważne, co ja chcę.
Eee! Co, trzeba wcisnąć to?
Nie. A, nie w tamtą stronę. Zaraz. Nie. <laughs> Co? Tu, co on tu się dzieje?
Teraz będzie zjedzony. On wymiotuje kulkami.
Dun, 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 dun. Ej. Pomocy! Aj! Ui.
Hmm, nie mogę tu włączyć.
O nie! Uwalenąłem się.
Trochę dziwne.
Nam.
Mogę zrobić tak. Albo tak.
To widzowie, ja będę nasz niestety nagrywał samemu, bo Filip jakoś nie umie się dołączyć. Nie wiem, co się dzieje, może ma ma mały internet. Zaraz.
No dobra, zobaczymy.
Czy ty masz internet? Nie, nie masz. Filip, ty nie masz internetu! Teraz. Będziesz miał internet. To dołącz.
Nie mam tylko jednego internecika. Ale to ja sobie zagram wychowanego.
Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Już będziesz mógł dołączyć. Jednak widzowie, nie będziemy sami. Filip. Uj! O Boże. Tu się... A!
Jestem!
Mówiłem, że się uda.
Jest. Dołączam do... Nie mogę. Gdzie on... Gdzie ty jedziesz, chłopie?
<laughs> To nie ja jadę.
A, do różowej. Nie, do in...
Widzę cię!
Nie mogę tam. Hmm.
Nie widzę cię.
Ja sobie to...
Jednak cię nie widzę, bo spadłem.
Tam była głowa silnika. No dobra, jadę tą. Bo mogę.
O.
A ty którą możesz jechać?
Ja też jadę z tobą.
A którą?
A! Nie! Nie! Pomocy! Ja nie chcę do tej. A!
Patrz, ja stoję, co nie?
Nie!
Patrz, stoję.
O, może...
Wracam.
Wracam. Normalnie se wracam, co nie?
A, dziwnie.
Teraz patrz! Z tej zjeżdżalni.
Co?
Patrz, z tej zjeżdżalni se... Patrz, z tej zjeżdżalni se wejdę na tą. Patrz!
Help!
Było na różowej, a teraz zeskoczyłem.
Na, zi- na zielone. A, a, a teraz, a poczekaj tam.
Teraz zeskoczyłem z tej i jestem na tej.
Poczekaj. Tam poczekaj na mnie. Uuu.
Dobra, to ja wchodzę do góry. Tam na ciebie będę czekał.
John Cena.
Tam na ciebie będę czekał, tam u góry, wiesz?
Okay. Pomocy. Moja kamera. Okej, już do, wszystko dobrze.
No dobra, zjadę już.
Nie!
To idę do ciebie, bliżej ciebie.
Help! Nie! Bo zostaniesz przejechany. A! Przejechałem cię?
Hmm.
Nie wiem. Czy cię przejechałem, czy nie?
No to jakby co. A tutaj jest jakiś człowiek, który wymiotuje.
Ej, ja już wpadłem.
Nomu, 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 nomu.
To ty wpadaj! Zjeżdżaj! Szybciej! Nie!
Kula. Au.
Nie.
Ugryz.
Ja będę czekał w różowej zjeżdżalni.
Au.
Da, da, da.
Niam, niam. Ile dostaję punktów za um, zieloną zjeżdżalnię?
Co?
Ile dostaję punktów za zieloną? Patrz.
Gaz, gaz.
Chciałem jeszcze usiąść.
Au! Ktoś mnie przy... Chodź do... A!
Ja jestem w autobusie.
Chodź do różowej zjeżdżalni.
Ja, ja jestem w autobusie.
Do różowej zjeżdżalni.
Dobra, ale gdzie jest różowa?
A!
Nie wiem. Nie, ja, ja mam coś lepsze.
Tamtą stronę.
Dobra. Widziałam Ita.
O, nie, nie z autobusem.
Czemu?
Bo tak.
Czemu bez autobusa?
Bo tak. A w sumie to zjedź z autobusem, będzie zabawa.
Czemu?
Okej.
A przejadę cię, tak?
Tak.
To, to stój tu, stój tu.
Będzie super. O nie, o nie.
Będzie zabawa. <laughs>
A ja jadę pod tobą. Co tu się dzieje? O nie, wyprzedziłem.
Wyszłem z autobusa. Ja wyszłem z autobusa.
O ja, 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 ja. Ej, wylaciłem! Co? Co ja gadam? Wylaciłem, a ty no poczekaj! Poczekaj!
Dobra.
Okej.
Czekam. Teraz już nie.
No, czekaj!
A teraz już czekam na dole.
Nie, no.
Czekam. Patrz, czekam tu. Czekam tu. Patrz, tu. W buzi jego.
Okej.
W jego buzi sobie poczekam.
Okej, jadę!
W jego buzi sobie poczekam. Znaczy w jego pupie tak naprawdę, wiesz.
Co? A, moc, okej. Ja sam tam wejdę.
Czy my jeszcze nagrywamy?
Tak.
A, dobra.
A co? Poczekaj!
Siema!
Siema! Wskakujemy!
Skakujemy! Mm.
Jej!
Dobra, chodźmy do autobusu. Nie, ja, ja będę w gumie i jadę zieloną zjeżdżalnią.
Ja, ja, be, ja będę...
Nie, ja se kupię jedną zjeżdżalnią. Albo dobra, nie. Wiem co robić, wiem co robić, wiem co robić.
Hmm, moja guma!
Pójdę tam do gwiazdki.
Moja guma!
Pójdę tam do, do gwiazdki, wiesz po co.
Żeby się pokręcić.
Gdzie?
Tun. I, pa, i teraz spadnij. O. I bang.
Ała, pupa! Au. Au, au.
E.
Ktoś mnie walnął do tego. Patrz, leżę, leżę sobie.
Sie. Bo, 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 bo,
Leżę sobie, opalam się w cieniu. Leżę sobie.
bym. Ej, ścigam się z moją własną gumą.
Aha. A, czyli tak jakby to ja na pewno pierwszy.
Help! Help!
Dobra.
Help! Ała. Ej! Obiłem się o szczękę i jeszcze ta guma mnie dobiła. Odbiłem się od szczęk, od zębów i jeszcze guma mnie dobiła. Moja własna.
Ała! Patrz! Au. Spadłem na głowę. <laughs> Dobra, ale przynajmniej um, możesz do tej czy nie?
Tak.
A do tej, no do tej to nie.
Ej, ty jeszcze raz zjedziesz i możesz odblokować tą drugą.
Bip. Bip.
Ja będę szybszy.
Czy na pewno?
Na pewno będę. Na pewno będę. Nie! Wypadłem! Na samym końcu.
Boink. Ja jestem pierwszy! Co mogę już odblokować?
O! Em, tamtą.
Którą?
Tamtą!
Którą? A, tam, tam, tamtą, którą już jedziesz.
Ej, ja wpadłem do niej. Pomocy! Help!
To ta? Ta, ta. Ta. A która jest za mniej? Która jest za mniej?
Tak.
Ta jest za najmniej?
Tak, możesz ją kupić. Ja tu czekam.
Pucia.
Au.
Ja tu czekam.
Ja to, ja to sobie po, postoję. Albo dobra, zjeżdżam naprawdę.
Ja tu czekam na ciebie.
Na kulkę.
Pomocy! Ałam, kulki mnie biją.
Ała!
Mnie...
Mnie też.
<laughs> A mnie też.
Ale po, pójdę po prostu. Na nogach.
Ja się wspinam. O nie! No, no właśnie do niego. Eee. Ja ci tu jesteś.
Jestem tam.
Zablokuję. Uuu.
No pa.
Uuu.
Gdzie jesteś?
Siema. Mój hot dog. A nie, ja, moja guma. Jedziemy jeszcze.
Nie, ja wychodzę z tego brzydkiego auta.
Mm.
Ja wchodzę do najszybszego.
Też zjeżdżam. Trzy. Dwa.
Oh baby, baby, baby.
Dobra.
Dobra.
Moja guma sama zjeżdża.
A, a ty nie?
Nie. Bez, bez gumy.
Czemu? Ale to poczekaj na mnie. Poczekaj na mnie. Na, na mnie.
E, jednak potrzebuję gumę.
Na mnie poczekaj. A dobra.
Doda mnie je, poczekaj.
Dobra.
A w sumie to nie.
A w sumie to...
Nie zjeżdżaj!
Ale to ja tutaj będę.
Okej. Okej.
Albo sobie pójdę.
Powiem ci, kiedy masz zjeżdżać.
Albo sobie pobiegnę.
Teraz! Wyprzedziłem cię. Je, o nie.
Eee!
Grrr. Dun, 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 dun.
Mnie.
Dam, dam, dam.
Nie pierwszego zjadł, bo jestem pyszniejszy.
Nie, ja pier... Jej! Moje, moje, moje auto, moje auto, moje auto, moje...
Które? Guma?
Nie.
O.
Dun, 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 dun.
Będę przy, pierwszy tam.
Dun, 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 dun.
Co widzę, co widzi teraz on? Au. Au. Ja, ja widzę mnie.
O, widzisz siebie?
Już się nie widzę. O, już się widzę.
Widzowie, jeszcze pięć minut i kończymy chyba.
Okej. Jedziemy.
Ja idę tam.
Ga.
Ej, do tego wsiadłem do auta. Miau, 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 miau.
Jadę. Ui. Au, au, au. Na ja, ja.
Patrz, gdzie ja jestem!
Dziwne. Ja się.
A, bo ja weszłam na tą, na tą gwiazdką.
Ui. Ui.
Czemu to tutaj się zawsze pojawia po auto?
Da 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 da.
A, żeby później zejść bezpiecznie, ale w sumie to niebezpiecznie.
Dun, do da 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 da.
Patrz, teraz zejdę niebezpiecznie. Zaraz wam auto spada na głowę. Patrz.
Nie zjeżdżę jeszcze. Ja muszę tam stanąć.
No. <laughs> I wtedy auto na ciebie spadnie.
No tak. I mnie rozgniecie. Poczekaj.
To musisz pójść pod... No, wiesz, gdzie ja jestem.
Tak.
Tam gdzie są dwa kowadła.
Tu? Okej, tak. Jedź! No jedź!
Dobra.
O, elu, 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 wina.
Ała.
Siema. O nie.
Wyszłem z auta.
Utknęli. Utknęliśmy. Auto się kręci.
Kuba, chodź ze mną, chodź ze mną.
Poczekaj. Ej, auto.
Gwiazdka. Gwiazdka.
Tak.
Spadłem na pupę.
Nie.
Dobra, patrz. To jest ta gwiazdka, co nie?
No.
Pamiętasz, co tu się robi. Patrz i patrz, teraz jestem tu i patrz, co ja robię. Jestem, patrz.
A!
Jestem tu. Jestem tu, a, a nie wchodziłem w inną.
Bo widzowie.
Nie, nie, nie.
Ej.
To może by było na tyle, albo nie.
Tu! Jej.
Siema. Wiesz, że musimy...
A teraz? Wiesz co teraz?
Co?
Dun, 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 dun.
Nie!
Co się stało?
Twoje auto się połamało.
Pomocy!
Odblokuj, odblokuj, no.
Nie, nie.
Odblokuj. Czemu?
Muszę się...
A czemu? Bo nie ma czemu. A czemu? Bo nie e. Czemu? Bo nie ma czemu? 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 Czemu?
Po B mu nie ma czemu.
Czemu? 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 No.
No. Czy mogę? No. For me. La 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 la.
Przecież da. Mm.
Uwaga! Lecą kowadła z nieba na wasze głowy.
Hmm. <laughs> Filip się bawi.
Tu jeszcze kolejne. Au! Spadłem z nimi. Czy mogę spaść na kowadle? Czy mogę spaść na kowadle?
Ui.
Spadłem na pół.
Dwie minuty. Za jeszcze dwie minuty i kończymy.
Co ja zrobiłem? Patrz się tak. Teraz patrz. Patrz.
O, odblokuję nową zjeżdżalnię. Tak. Odblokowałem nową zjeżdżalnię. Okej. Widzę, przetestujemy ją. Uuu. Krótka. Pies? Pies? Hello? Roblox. Pies? Serio? Będę się ścić.
Ajajajajajaj.
To dada.
Padają na was kowadła. Tańczcie, granaty na was lecą.
Poczekaj. Tak, teraz.
Nie mam.
No to niech się wygenerują.
Poczekam. Poczekam teraz.
A może um, użyj innych kowadł.
Nie, auto spadnie z nieba. Auto spadnie z nieba.
No okej, niech spadnie na moje auto. E? E? <laughs>
<laughs>
Gaz, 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 gaz. A chodź do, chodź do mojego auta.
O!
Chodź do mojego auta. Puh.
Nie, czekaj, czekaj.
Okej.
To nie! <laughs> Czekaj.
Co ja robię?
O, już jestem, dobra. Może być.
O! Pff.
Dobra, nie.
Nie!
Au.
Nie! Ja sobie.
Nie. A, co ty zrobiłeś?
Nic pomocy. Ała, ała.
A, a wiesz, co jest lamusem?
Dlaczego się kręcę bez końca?
Lamusikiem? Takim... A! Jestem nubkiem. Nie, no nie wiem, co robię.
Nam, nam, nam.
Ile mam punktów, Kuba?
Ała, zrobiłem nawet fikołka.
Kuba, ile mam kępla? Kępla. Nie, punktów. Co to kowadło spada z nieba?
O nie.
Czy co to?
O nie, kolejny.
Co on robi?
Jaj.
Co gość robi?
Jej. No. Zrzucajcie te kowadła.
Patrz! Au. Nubek. Nubek. Nubek zjeżdża.
To widzowie, by było na tyle. Nie zapomnijcie wstawić łap, łapkę i subika z dzwonkiem. Pa!
Bye.